Szanowni mieszkańcy gminy Więcbork, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam zdrowych, spokojnych, a nade wszystko błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Obyście spędzili ten wyjątkowy czas w gronie rodziny, przyjaciół, znajomych, tych, których kochacie i którzy Was kochają.
Kochani mieszkańcy gminy Więcbork, Rada Miejska w Więcborku składa Wam najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, miłości i oby w tym wspaniałym czasie nikt nie był sam. A w nadchodzącym 2025 roku życzę Wam tego, co sobie wymarzycie, spełnienia wszystkich marzeń. Dla naszej małej ojczyzny siły i wytrwałości, aby nasi mieszkańcy byli dla siebie wspaniałymi ludźmi. Wszystkiego dobrego.